Jakiś czas temu strzelaliśmy do piersiówki, ale była nędznej jakości, sami to stwierdziliście na filmiku. Tym razem mam starą piersiówkę, naprawdę ciężką i naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Naprawdę czuć kawał metalu. I w tym momencie położę ją przed żelem balistycznym i zobaczymy, jeśli pocisk spenetruje piersiówkę, jak daleko przejdzie przez ten żel balistyczny. I tym razem nie strzelam z Full Metal Jacket, tylko półpłaszczowej, czyli taka amunicja powiedzmy bardziej obronna. Otwór wlotowy, otwór wylotowy. Tu ją, zobaczcie, jeszcze rozszczepiło. Przeszło, słuchajcie, przez cały żel. Tutaj mamy odłamki pocisku płaszcza bodajże. Tutaj była droga tego kanału, więc przeszło przez cały żel balistyczny i wyszło tędy. Jak widzicie, nawet solidna stalowa piersiówka nie jest w stanie uchronić nas przed pociskiem dziewięć milimetrów, nieważne czy jest to Full Metal Jacket czy półpłaszczowy, a dodatkowo przechodzi przez cały żel balistyczny, który jest naprawdę gęsty.